Okazało się, że wasze siostry dotarły wcześniej na weekend z młodszym rodzeństwem, więc wysyłam was do Rainbow High, by je powitać.
Nasze siostry już tu są?
Bez żadnego nadzoru? A! Nadal nie wiem, gdzie schowały moje łóżko, gdy było tu ostatnio.
Witaj, Rainbow High!
Twoja mama kazała nam iść do pokojów Sunny i Vi i tam zaczekać.
Tak, wiem, ale one nie wiedzą, że już jesteśmy i nie znają naszego planu. Mamy tyle do zrobienia. Sprzęt, nowe tożsamości.
Wiesz, myślałam i nie chcę już tego robić.
Jesteś tylko zmęczona po podróży. Uuu, czas na smoothie! Może wyczarujemy nasze słynne, zakazane smoothie. Tym razem z hot dogami.
Wy! Tak, wy! Idealnie mniejsze wersje Vi i Sunny. Jestem Stella, a wy?
Ja jestem siostrą Sunny, Daisy, a to jest...
Ametyst! Jestem ametyst!
Wiesz, gdzie tu można wypić smoothie tak bez żadnego powodu?
Tylko w Rainbow Union!
Daisy! Zostańcie tu i czekajcie!
Amethyst! Nie mogą być daleko.
Uff, przynajmniej mam jeszcze łóżko. Są tu. Ja to czuję. A! Trend na słomki we włosach, tak?
I zakazane smoothie. <laughs>
Tak, to ma być na topie.
O tak, według nich.
<coughs> W każdym razie, byłam w Rainbow Union z waszymi siostrami i Daisy powiedziała, że planują coś mega. Wykręcą jakiś numer na pokazie talentów?
Tak. Dalej!
Ugh, czemu ja to wciąż piję?